Witam serdecznie. Powiem tak, mój dziadek kiedyś godał tak. Kaszok i kiszka oboje z mieściska. I ja teraz mówię tak, misz masz. W dniu dzisiejszym Golf. Sam nie wiem, jak dokładnie, jaką ma pełną nazwę, ale postaram się mówić poprawnie. Golf 5 GTI R32 lub VR6, bo tu jest mega swapik, ale zaraz więcej informacji o tym wypasie. Pierw prezentacja od Oskarixa i oglądajcie, bo auto jest na sprzedaż. Może być ten kozak, nie składak wasz. Serdecznie. Dobra, po prezentacji wypasionej wchodzimy od razu pod silnik. Dobrze, Oskarix, kurwa, ty to jesteś prawdziwy kozak. Oskarix pomógł, zapomógł. Słuchajcie, od razu można powiedzieć na dzień dzisiejszy, że jest delikatny problem z otwarciem maski, ale to jest bardzo dobrze, to jest, wiecie dlaczego? Bo ona nigdy nie jest otwierana. Dlaczego? Bo ten silnik jest nieawaryjny. Tu nie ma co się zepsuć. Jak widać, właściciel zadbał o wszystko. Jeżeli chcecie mieć wypasione auto, że można zrobić z tego projekt, to właśnie ten Golf GTI R32 jest dla Was. Czerwony kolor, który też dodaje mocy, też dodaje prędkości. Ale największe wrażenie na mnie zrobiło to ten filtr stożkowy z tą wielką rurą, zobaczcie to mocowanie i zażgane olejem. To mi się podoba. Czuję to. Wszyscy, którzy są fanami motoryzacji, w żyłach płynie krew. Oni kurwa śnią o oleju. Dokładnie! Jakie kurwa sprzęgło spalone. Pojebani jesteście. Tu się nie ma co polić. Tu szlugi się poli w kiblu, kurwa, w markecie. Zaraz będziemy pokazywali, jak to godo. Zaraz. Oczywiście zainwestowałem kupę siana, kupę czasu, żeby sprawdzić za was to auto. Byłem w serwisie jednym, byłem w serwisie drugim. Objeździłem pół Polski i wszyscy powiedzieli, że jest wypas, że to nigdy nie było puknięte. Nigdy. Garaż, kościół, market, to wszystko. Czasami jakaś autostrada, niewielki przebieg, ale jak to wygląda, te lampy, te zderzoki, tu ta blanszuwa czerwona, no tak, wy się śmiejcie, ale to jest prawda. Czarne koła oryginalne, czarne oczywiście, czerwone zaciski pod kolor oczywiście, kurwa, karoserii. Ja mam tu czerwone dodatki, na papciu też, kurwa.
Ja pierdolę, no wam powiem, że jest kurwa amazing. Zobacz, jakie wyligany, kurwa szyberdachy, lusterka pod kolor. No zobaczcie to, no za ten środek. Tak mają wszystkie oryginalne siedzenia GTI od Golfa 1 do Golfa 8 czy 9. Nie wiem, ile tego wyszło, kurwa, tak samo jak nie wiem, ile wyszło szczenek, kurwa, film Szczęki. Jedna, kurwa, wersja, druga, trzecia, 15. Na wspólnej jest 8000 odcinków, kurwa. A taki Golf z takim swapem w Polsce jest tylko jeden. Posłuchamy, jak to gada. Przejedziemy się tym wypasem. I nie możemy zapomnieć o Maxtonie Design. Cały pakiet Maxtona Design. To, co tu się odjebało teraz na tej lotce z tyłu, to sam nie dowierzam. Piękne auto, tłumik wypasiony. No to pora zobaczyć, jak to gada i zapraszam na rundę. Wszystkich chętnych na zakup auta już zapraszam. W niedzielę odcinek i linki też, kurwa, będą w niedzielę.
Nie ten klucz.
Nie ten klucz?
Nie, no dobra, tak.
Czekaj, mam drugi w samochodzie. Nie, w kieszeni, chuja, jestem łeb, nie ten klucz. Ale jestem łeb. Dobra. Chcecie zobadać. Chcecie zobaczyć, mili państwo, jak to godo? Odpala całkiem nieźle. Ale to chodzi 340 tysięcy przebiegu, czyli niewiele, bo to jest ta stara motoryzacja, to jest ta dobra motoryzacja, to jest ta, o której marzycie, kurwa. Więc teraz nie pierdolcie, ma najebane w chuj pety jebane. Choćbyście się zejsrali, kurwa, blachówą, to nie możecie powiedzieć, że to auto gada źle. Dźwięk rewelacyjny, ja już się zakochałem, ja prawdopodobnie sam kupię to auto, ale póki co dam wam szansę. Drodzy państwo, szparki, wszystko posprawdzane, no ja nie mówię, no blacharz powiedział, kurwa, wyraził opinię. Ja oczywiście daję gwarancję roczną, słowną na to auto, na wszystkie, kurwa, podzespoły. Możecie palić laka, kurwa, na ręcznym, po tygodniu dzwonicie, że łyse opony, kurwa, druty wyjebały. Gwarancja jest! Jedziemy, Oskar. Dosiadliśmy das auto, jesteśmy w środku. No i powiem krótko. Od razu dam gazu. Symfonia dla uszu, symfonia, drodzy państwo. To jest po prostu prawdziwe 6 cylindrów starej generacji i żadne nowe silniczki, żadne turbosprężarki tego nie zastąpią. Ja nie mówię, że to jest złe, że nowa motoryzacja jest zła, bo nie jest zła nowa motoryzacja, ale powiem wam tak, W starej motoryzacji czuć właśnie to coś, czuć te spaliny, ale dźwięk tego silnika w ogóle, no to jest coś pięknego, no nie jesteśmy w stanie, kurwa, w nowych samochodach takiego czegoś osiągnąć. Musimy jeździć, kurwa, wycinać jakieś tam gówna, katalizatory, kurwa, DPF-y i chuje muje dzikie węże, kurwa, a tu mamy to z prawdziwego silnika, to tego jedzie, kurwa. A mu wyjebie, kurwa, on do pet jebany, kurwa, no.
Się nie patrzą i chuj nic.
O, ale jest... Oskarik za nie mówił, jak za nie mówi, to znaczy, że jest z tej strony, jak z tej strony, to znaczy, że mu się podoba. Oj, oj, oj. Dlatego dźwięku uważam, że powinniście kupić to auto, bo naprawdę jest warto. Jedzie się zajebiście, zobaczcie, kierownica tu ucięta, GTI, 340 tysięcy przebiegu, nic nie zniszczone, po prostu nic, zobaczcie, monitorek ładnie, ten kokpicik, no przecież, no Oskarek, zobacz, pokaż tutaj wszystko, czerwone, no to, no powiedz sam, nie? No to jesteś też handlarz, kurwa, no to byś pewno od razu to chapnął.
Fajna auto. Zależy za ile.
No kurwa, za dobre wejmy.
<laughs>
<laughs> Zawracamy te spizdy dla państwa oczywiście, tylko dla państwa, czy nie dla nas. Oj, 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 ale to chodzi. Oj, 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 ale jest bujanka. Nie, no jedzie naprawdę dobrze, muszę powiedzieć, że... Drodzy państwo, no przecież dla tego dźwięku to naprawdę można zrobić wiele. Ale powiem tak, szczerze, dobra, przejdźmy teraz do takich jakby, wiecie, auto nie wiem z którego jest roku, wiem, że jest bardzo zadbane. Po takim swapie, no i bardzo dobrze. Czego się nie robi dla wariacji, no powiedzcie sami, kurwa, no. Tylko debile robią swapa, kurwa, z 2.0 na 1.6, a prawdziwa, kurwa, ekipa robi, kurwa, z 2.0 na 3.2, no. 250 koni to ma. I to są prawdziwe konie, bo to jest 6 cylindrów. Haha!
Rocznik 2005.
No.
Tutaj widzę na wyposażeniu są podgrzewane fotele, klimatyzacja.
Ta. Wszystko ma, kurwa, wszystko kierownica, kurwa, wszystko na bujance. Słuchajcie, to co powinien mieć GTI R32 ma. On ma dużo więcej do zaoferowania niż zwykły GTI, bo zwykły GTI ma tylko 2 litry silnik, a ten ma 3,2. I tym miłym akcentem, drodzy Państwo, tym przeciągnięciem chcę zakończyć ten wspaniały odcinek informacyjny, gdzie ludzie po prostu wiedzą po oglądnięciu tego, czego chcą, czym chcą jeździć. No ludzie, kurwa, no ja jestem kozak! A jadę, kurwa, w sierpniu na 50 Centa na koncert. <laughs> Z Oskarem jedziemy, kurwa. Będziemy stali przy kiblach, mamy najtańsze bilety. No i chuj, 50 będzie nas pozdrawiał. Primo, Primo, how are you? A powiem, yes, thank you, I'm fine, kurwa. No i tak będę gadał z 50. Też mi da auto do programu. No i po prostu na bujance. Dziękuję, żegnam się z Państwem. Oglądać, ogłoszenia, wszystko jest. Kupować, brać się, zastanawiać się, bo coś czuję, że tu będzie kolejka. Tu będzie, kurwa, kolejka jak po bułki. Tak mi się wydaje.